Brawami powitajmy trójkę sędziowską, powitajmy zawodników obydwu drużyn. Zawodnicy pozdrawiają kibiców, bardzo proszę o oklaski. Dzisiejsze spotkanie poprowadzi trójka sędziowska w składzie pan Adam Dujko, e, sędzia główny, oraz na liniach pan Tadeusz Stasion, Stanios, przepraszam, i pan Hubert Mróz. Jest to trójka sędziowska z Wydziału Sędziowskiego Radom.
Powtarzam to już tam trzeci raz. Pierwsza połowa przespana przez nas, przeszliśmy obok meczu praktycznie, bez zaangażowania, bez woli walki, bez, bez charakteru. Druga połowa zdecydowanie lepsza, no mówię, zaczęliśmy grać, zaczęliśmy się angażować w grę. Nie wiem, czy to zmiany dużo wniosły, czy nie wniosły, ale całkiem inny zespół, tym bardziej, że kończyliśmy mecz w dziesiątkę. Udało nam się strzelić bramkę, chłopaki pokazali charakter i mówię, no szkoda tej pierwszej połowy, podobna połowa w Białobrzegach, podobna połowa w Warce. Coś tutaj szwankują nas pierwszą połową, także druga połowa zdecydowanie lepsza, no także jest potencjał, są możliwości, tylko trzeba to jeszcze później sprzedać przez cały mecz, a nie przez czterdzieści pięć minut.
Łukasz Jankowski, numer jedenaście. osiemdziesiąta czwarta minuta meczu.
No myślę, że z przebiegu całego spotkania wynik remisowy byłby sprawiedliwym. Co prawda w pierwszej połowie mieliśmy zdecydowaną przewagę, posiadaliśmy większość czasu piłkę i stworzyliśmy cztery, nawet pięć dogodnych sytuacji, niestety tylko jedna udała się, jedna akcja udało nam się zakończyć bramką. W mojej ocenie rzut karny podyktowany dla Góry Kalwarii zupełnie <laughs> nie miał nic wspólnego z piłką. Bramkarz czysto odebrał piłkę zawodnikowi Kalwarii, co później zgodnie z przysłowiem jako oliwa sprawiedliwa udało mu się karnego obronić i do przerwy schodziliśmy z jednobramkowym prowadzeniem. Myślę, że koledzy z zespołu zbyt szybko uwierzyli, że mecz już jest wygrany. Przewaga jednej bramki na tym poziomie to jeszcze nie jest zwycięski mecz, co było widać w drugiej połowie. Co prawda Góra Osiągnęła przewagę w posiadaniu piłki, zaczęła grać bardziej agresywnie, aczkolwiek nie stwarzała sobie klarownych sytuacji. Te bramki, które wpadły, to wynik ewidentnych błędów indywidualnych naszej drużyny. No i cóż, przy dwa jeden, mimo że Korona grała w dziesięciu, umiejętnie się broniła, mieliśmy jedną dogodną sytuację, poprzeczka. No ale cóż, przegraliśmy dwa jeden i będziemy szukać punktów w sobotnim spotkaniu z Wulkanem Zakrzew.
W sumie w pierwszej połowie Góra Kalwaria tak nie za dobrze grała. No szkoda tego rzutu karnego niewykorzystanego jest. No ale w drugiej połowie całkiem wszystko polepszyło się już. No i w sumie skromne zwycięstwo, no dwa jeden tylko, ale no w sumie ja osobiście jestem zadowolony z tego.